W sieci ostatnimi czasy nastała cisza wokół nowego Transalpa. Jest jednak kilka kwestii, którymi warto uzupełnić mój ostatni materiał o nadchodzącym trampku. Kto oglądał poprzedni film, powinien wiedzieć, że X L siedemset pięćdziesiąt Transalp będzie dzielić silnik wraz z nowym C B siedemset pięćdziesiąt Hornet. Uzupełniając poprzedni materiał, warto wspomnieć, że silnik posiada dwustusiedemdziesięciostopniowe wykorbienie wału, co powoduje, że ta dwucylindrowa rzędówka o pojemności siedmiuset pięćdziesięciu pięciu centymetrów sześciennych swoją charakterystyką nawiązuje do silników typu V. Dlaczego jest to istotne? Nie wiem, czy dostrzegacie analogię, ale starsze motocykle mocniej zorientowane na zjeżdżanie z szosy zasilane były silnikami jednocylindrowymi, jak chociażby stara Tenere X T sześćset i między innymi właśnie jednostkami typu V-Twin, szczególnie jeżeli chodzi o stajnie Hondy, między innymi ich starą Afrykę czy właśnie Transalpa. Przewagę silników V dwa nad silnikami jednocylindrowymi niewątpliwie stanowi kultura ich pracy. Istotne w silnikach V-Twin jest to, że ciągną od samego dołu, co z kolei pozwala im lepiej radzić sobie w terenie niż ma to miejsce w klasycznych rzędówkach, stąd decyzja o takim, a nie innym wykorbieniu w nowym silniku R dwa. Jak już wspomniałem w poprzednim filmie, Honda lubi stawiać na sprawdzone rozwiązania i tak też jest w tym przypadku. Tego typu silnik, czyli R dwa o dwustusiedemdziesięciostopniowym wykorbieniu, ale o pojemności tysiąca osiemdziesięciu czterech centymetrów sześciennych siedzi między innymi w ostatniej Africe Twin. A skoro tam działa i spisuje się wyśmienicie, to czemu miałoby nie działać tutaj? Z rzeczy, które już wiemy na temat tego silnika, jest między innymi to, że jego moc wynosi dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne przy dziewięciu tysiącach pięciuset obrotów na minutę oraz siedemdziesięciu dwóch niutonometrów przy siedmiu tysiącach dwustu pięćdziesięciu R P M. Ale o tym, czy docelowo w Transalpie Honda nie ubije kilku koni kosztem polepszenia jego elastyki przy niskim i średnim zakresie obrotów, prawdopodobnie dowiemy się nie wcześniej niż podczas premiery. Jeżeli wierzyć w to, co ćwierkają ptaszki, to oprócz silnikiem, układem hamulcowym oraz przeadaptowanym zawieszeniem, nowy Hornet podzieli się z Trampkiem również ramą. Co zatem wiemy o szkielecie nowego szerszenia? C B siedemset pięćdziesiąt Hornet posiada nowo zaprojektowaną stalową ramę rurową typu Diamond, której waga wynosi zaledwie szesnaście przecinek sześć kilograma. Jeżeli te dane się potwierdzą i tak dużo elementów z nowego Horneta wyląduje w nowym Transalpie, to możemy spodziewać się, że waga nowego Trampka nie przekroczy dwustu kilogramów, a to bardzo dobra wiadomość dla tych, którzy upatrują w X L siedemset pięćdziesiąt pojazdu do pokonywania szutrów. W oparciu o te dane możemy przypuszczać, że faktycznie wyrasta przed nami konkurencja dla Yamahy Tenere siedemset czy Aprilii Tuareg sześćset sześćdziesiąt. Jeżeli nowemu Transalpowi uda się nie przekroczyć wagi dwustu kilogramów, a ponadto zachować moc zbliżoną do mocniejszej z wymienionej dwójki Tenery, to w przeciągu kilku lat może się okazać, że obecna dominacja Tenery na szutrach będzie mocno zagrożona. Od jakiegoś czasu w sieci można odnaleźć przeróżne grafiki przedstawiające nowego X L siedemset pięćdziesiąt. Na nasze nieszczęście różnią się one od siebie znacząco i ciężko ostatecznie wydedukować, jak faktycznie wyglądać będzie nowy Transalp. Bo czy to wygląda jak to?
Lub to jak to? Istna ruletka. Znalazłem jednak kilka grafik koncepcyjnych przedstawiających rzekomo nowego Transalpa w różnych szatach graficznych i nie ukrywam, że napawają mnie one ogromnym optymizmem. Tylko sami zobaczcie. Ja wiem, że wygląd to kwestia gustu, ale jeżeli tak właśnie będzie wyglądać nowy Trampek, to na pewno skradnie moje serce. Być może powielana jakiś czas temu plotka, jakoby Honda pracowała nad małą Afryką, nie do końca mijała się z prawdą, ponieważ jeżeli te zdjęcia przedstawiają nowego Transalpa, to osobiście dostrzegam dużo podobieństw do jego większej siostry C R F tysiąc sto Africa Twin, które bardzo mnie cieszą. Cóż, do targów Milan Motorcycle Show coraz bliżej, więc nie pozostaje nam nic innego jak uzbroić się w cierpliwość i poczekać na to, co Honda zamierza pokazać na tegorocznych targach. Jak zwykle komentarze są do Waszej dyspozycji, więc zapraszam do dyskusji. Pozdro!
Spodobał Wam się mój film? Zostawcie lajka, a jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne odcinki, zasubskrybujcie ten kanał i wciśnijcie dzwonek. Pamiętajcie, że na kanale są już inne filmy i zachęcam Was do ich obejrzenia. Dzięki za uwagę, czołem!